Urzędnik ledwo stoi na nogach.
Pan wójt zaprasza, więc wejdźmy.
Bardzo proszę.
Jest dziesiąta trzydzieści siedem, środa.
Tak.
Byliśmy przed chwilą w urzędzie gminy Żelazków. Powiedziano nam, że pan się udał na spotkanie do starostwa.
Tak.
Jest pan w domu, a nie...
No i wróciłem.
Rozumiem. A spotykał się pan dzisiaj z kim?
Tak.
Ze starostą?
Tak.
Z którym starostą?
Krzysztofem Nosalem.
Pan wójt twierdzi, że dzisiaj był na spotkaniu u pana Krzysztofa Nosala, u pana starosty. Ja chciałbym to potwierdzić lub...
Nie, pana, pana wójta nie było u pana starosty.
Kogo nie było.
Pana, panie wójcie, nie było dzisiaj u pana starosty, tak mówi mm, sekretariat. Co pan dzisiaj robi jako wójt w ramach swoich obowiązków służbowych? Godzina dziesiąta czterdzieści cztery.
Eee, obowiązki służbowe.
Przepraszam, czy ja mogę operatora prosić, żeby pokazał obowiązki służbowe pana wójta tutaj?
Jakie k***a?
Casino Royale.
Przepraszam.
Casino Royale pan wójt oglądał, kiedy tu przyszliśmy. To jest pański obowiązek służbowy?
Chwileczkę. Nie.
No to pan dzisiaj jest w pracy, czy ma pan dzisiaj urlop?
No chcę wyjść, tylko pan mi przeszkadza.
Nagle następuje zmiana zeznań.
Jestem na urlopie.
Od kiedy?
A dzisiaj?
Od dzisiaj. Te, teraz pan tak ustalił, tak?
Nie.
Mhm.
Rano ustaliłem.
Gminni urzędnicy są innego zdania. W towarzystwie wójta łączymy się z sekretariatem.
Dzień dobry.
Proszę pani, ja chciałem zapytać, czy pan wójt już wrócił ze spotkania ze starostwa?
Nie, nie, jeszcze nie wrócił.
A czy pan wójt jest dzisiaj na urlopie?
Nie.
A pan wójt mu...
A coś przekazać?
Y, no, no tak, rozumiem, że dzisiaj pan wójt jeszcze będzie w urzędzie, tak?
No myślę, że tak.
Aha, czyli na urlopie definitywnie dzisiaj nie jest.
No nic mi o tym nie wiadomo.
Ty jesteś je***ym chuj, rozumiesz to?
A w takim razie...
Wy... stąd.
A w takim razie...
Wy... Wyjdź stąd!
Tuż po naszej rozmowie przy temperaturze bliskiej zeru Sylwiusz Jakubowski chwiejnym krokiem zmierza do urzędu. Czyżby po to, żeby załatwić formalności związane z nagłym urlopem?
Ja jestem wójtem gminy, a nie urzędu. Ja jestem wójtem gminy, a nie urzędu. Ja jestem wójtem gminy, a nie urzędu.
Wzywamy policjantów, by to oni ustalili, czy wójt ma urlop, czy jest w pracy.
Wypier... stąd, chuj, chuj. Nie masz prawa tu wchodzić. Łobuzie, ku... Ty, łobuzie, ty.
Jestem na urlopie. Nie rozumiesz tego. Robię co chcę. Wyp... Z tą kamerą, bo ci je... Kur... Czełkiem zaraz.